Firma Aether Biomedical zajmuje się projektowaniem i produkcją bionicznej protezy kończyny górnej Zeus wraz z systemem do zdalnej rehabilitacji i monitoringu postępów pacjenta Aether Digital Platform. Jest to system, który pracuje jako całość, czyli proteza, aplikacja mobilna i aplikacja klinicysty. Tworzy pewnego rodzaju ekosystem, który pozwala na konfigurację protezy, zdalną pracę z pacjentem, a także wyciąganie pewnych wniosków z tego, jak ciało, jak powiedzmy parametry fizjologiczne pacjenta wpływają na pracę urządzenia i jak można je poprawić. Generalnie jeśli chodzi o amputację kończyny górnej, jest to tak naprawdę nisza, nawet mówiąc o amputacjach, bo większość amputacji to są amputacje kończyny dolnej, nawet 80-90% powiedzmy w warunkach normalnych. Oczywiście wszystko zmieniła wojna w Ukrainie, gdzie tych amputacji kończyny górnej, powiedzmy w rozdziale kończyna górna, kończyna dolna, to nawet jest to pół na pół, albo 60 do 40 w stosunku do kończyny dolnej, czyli tych amputacji jest bardzo dużo, bo jest to nawet 150 tysięcy osób, które zostały amputowane. A w Ukrainie niestety jest brak specjalistów, którzy są w stanie wykonać też takie protezy, więc my bardzo intensywnie działamy w Ukrainie. Wysyłamy tam specjalistów, którzy zaopatrują pacjentów w takie protezy. Na ten moment zaopatrzyliśmy już ponad 150 weteranów. 150 weteranów protezą właśnie Zeus. Koszt jest trudny do oszacowania, ponieważ to wszystko jest indywidualne, w zależności czy jest to amputacja na przykład na poziomie nadgarstka, czy jest to wyłuszczenie na poziomie nadgarstka, czy wyłuszczenie na poziomie ramienia, czy amputacja na poziomie ramienia. Trzeba zastosować inne komponenty. Naszą taką motywacją przy pracy nad protezą Zeus jest to, by utrzymać niski koszt, więc udało nam się obniżyć te koszty do nawet 40-50% cen konkurencji i chociażby w Polsce dzięki temu niskiemu kosztowi taka proteza może być zrefundowana nawet w 100% ze środków PFRON i NFZ. Zaczęliśmy pracować nad tą protezą, bo chociażby ja, jako również osoba używająca protezy, no byłem niezbyt zadowolony z tego, co jest na rynku. Te protezy bioniczne były drogie, słabe, słabe jeśli chodzi o siłę chwytu, dosyć awaryjne, a także trudne w naprawie, trudne w serwisowaniu i drogie w serwisowaniu i bez żadnego wsparcia cyfrowego. I to, co ulepszyliśmy w protezie Zeus, to jest właśnie ta siła chwytu 150 Newtonów, co pozwala na swobodne użytkowanie takiej protezy w codziennym życiu, a przy czym mamy też system wykrywania obiektów. Mamy tutaj też system udaroodporności, czyli proteza jest odporna na uszkodzenie mechaniczne.
I też dzięki modułowej konstrukcji serwis takiego urządzenia może się odbywać w ciągu 10-15 minut i można to zrobić na miejscu w klinice protetycznej, czyli ta proteza nie musi być odesłana do producenta i pacjent otrzymuje ją z powrotem znacznie szybciej, a także właśnie ten system konfiguracji to jest coś, czego żadna inna proteza nie ma, czyli całościowe monitorowanie pacjenta, stanu, w jakim on się obecnie znajduje. Tak naprawdę największym ograniczeniem nie jest mechanika, nie jest elektronika, tylko powiedzmy interfejs mózg-procesor, czyli kontrola takiego urządzenia jest najbardziej problematyczna. Przesłanie wielokanałowo informacji, powiedzmy woli pacjenta, woli użytkownika do takiej protezy, to jest coś, nad czym cały czas pracujemy i staramy się rozwijać. Prowadzimy teraz taki projekt, gdzie budujemy system, gdzie nawet 64 kanałami będziemy w stanie kontrolować taką protezę i będzie działać to rzeczywiście w ten sposób, że chcę zrobić tak coś takiego, to proteza będzie robiła też to samo. Obecnie to działa w taki trochę uproszczony sposób, ale nadal bardzo, bardzo funkcjonalny. Prowadzimy teraz też badania kliniczne w tym zakresie i jeżeli byłyby takie osoby, które chciałyby się zgłosić do nas, do firmy Aether Biomedical w Poznaniu, chętnie zapraszamy, pokażemy taką protezę, a także pokażemy ten system i przeprowadzimy takie testy kwalifikujące do użytkowania takiej protezy i oczywiście pomożemy w zdobyciu takiej protezy, jak to wszystko powiedzmy rozwiązać biurokratycznie, żeby taką protezę bez problemu utrzymać.